Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was wybieranie odcinków od mojego widza Świat Internetu Kamil Stoch, który mi napisał komentarz: Siema, jestem twoim stałym widzem, Kamil Stoch. Mam pytanie, czy zrobisz odcinki z oglądania i z wybierania filmów na moim kanale YouTube? Wejdź w mój profil i wybierz film i odcinek. Dzięki, pozdrawiam. Ja ciebie też pozdrawiam. I jeżeli ten filmik wam się spodobał, to dawajcie mi ponad 80 łapek w górę, dobijcie mi cel do 8000 subów. Wierzę, że dacie radę, więc bardzo proszę. Chcę widzieć, że was to boli, więc bardzo proszę. Dawajcie mi 8000 subów, bo wierzę, że tak zrobicie i dobijecie mi ten cel. Jeżeli chcecie dołączyć do tych moich subskrybentów, to musicie subować mój kanał z dzwoneczkiem, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. Wybierzmy sobie jakiś główny filmik, powiedzmy o taki, kto wygra, da lajka, proszę bardzo. To jest git gra.
Jedzie, jedzie, lemon lambą, stary w drugim.
Proszę bardzo. Kto wygra, daj lajka, subskrybuj, napisz komentarz.
Stary w drugim.
Chyba dam mu suba. Czekajcie. Dam mu suba. Wszystkie powiadomienia. I tak właśnie dałem promo mojemu koledze z internetu, Świat Internetu. Inaczej Kamilu Stochowi. Jeżeli ty to widzisz, to złotko, to mój drogi, pozdrów mnie, a ja ciebie pozdrowię, bo wiem, że bardzo lubisz, jak ja oceniam twoje filmiki, bo ja jeszcze nie miałem zamiaru oceniać twoich filmików, a ten filmik oceniam tak na 9-10, że naprawdę ci znani twórcy mogą tutaj grać w tą grę i tyle, że po prostu mogą wbijać coraz to lepsze levele i tyle. Zaraz zobaczycie, jak mi pójdzie.
Lemon lambą, stary w
Albo lepsze poziomy subskrypcji i tak dalej. Proszę bardzo, Makłowicz jak pędzi do linii mety. Teraz Fagata jest tuż za nim, Sznuki jest pod Fagatą. Nad Fagatą jest teraz. Makłowicz pędzi do mety, uwaga. I jest meta. I proszę bardzo. Teraz robimy dalsze losowanie. Super losowanie.
Wybrałeś.
Telewizję.
Super losowanie wybrałeś. Kto wygra, da lajka, subskrybuj, napisz komentarz, hashtag shorts, hashtag Polska, hashtag left, czy coś takiego. Zakup super podziękowań, nie, dzięki. Na razie tylko tak to przebijam. Uwaga, Kononowicz jest pod Makłowiczem. Kononowicz jest już po drugiej stronie. Uwaga, jak szybko poleciał. Kononowicz jest już w drodze do mety. Uwaga, Konon, leć, leć chłopie, wyprzedź wszystkich. Teraz to Kononowicz jak nic wygra. I właśnie mamy zwycięzcę. Kononowicz zostaje zwycięzcą.
Dostawać złotówkę co sekundę do końca życia.
Teraz kolejny filmik. Co byś wolał? Wybrał, skomentuj sushi, wybieranie gra.
Czy żeby kolega dostał pałę od pana matematyki susse?
Żeby kolega dostał pałę od pana z matematyki. Dobra, coś ogarniemy.
Bardzo szybko biegać, off ali szybko, czy bardzo wysoko skakać?
Bardzo szybko biegać, bardzo wysoko skakać. Wolałbym wybrać bardzo wysoko skakać. Tutaj daję ocenę filmiku 9 na 8, a tam była ocena filmiku 10 na 9.
Zgolić brwi i włosy, czy napisać komentarz Polska
Tak coś stawiam.
Walczyć jeden na jeden z gorylem czy z Konopskim?
Daj lajka.
<coughs> O, sorry.
Być ostatnią osobą na świecie, czy mieć przy sobie drugą osobę po udostępnieniu i kliknięciu więcej?
Dzięki. Wybaczcie, kichnąłem. Ale mi się wydaje, że walkę Łysolca z Gorylem wygrałby Goryl, a walkę Kononowicza z Wardęgą wygrałby oczywiście Wardęga, jak nic.
Podziel się swoją opinią w komentarzach. Zapraszam na profil i obserwacje. Do następnego. Dostawać złotówkę.
Dobra. Teraz weźmy sobie to. Chłop, co pędzi z lufą w szkole. Uwaga. Chłop jakby był po kokainie. Nałykany jak pelikan. Chłop jakby był po kokainie, nałykany jak pelikan. Proszę bardzo. Teraz weźmy sobie to.
Dzień dobry, poproszę kilo arbuza.
Dzień dobry, 5 zł, aż sam bym sobie zjadł.
Owoce się same nie zjedzą, mój drogi.
Na taką pogodę arbuz najlepszy jest.
Jak nieraz mam smaka, to opierniczę 6.
A pestki pan zjada, czy sobie wypluwa?
Niektóre wypluwam, a niektóre Jak zje pan, to arbuz w brzuchu panu rośnie.
Ja tak mu przebijam te komentarze, bo bardzo go lubię, chociaż go nie znam.
Dzień dobry, poproszę pół kilo arbuza.
Owoce same się nie zjedzą, mój drogi.
Dzień dobry, 5 zł, aż sam bym sobie zjadł.
Ktoś przecież musi je zjeść.
Na taką pogodę arbuz najlepszy jest.
Jeżeli nie chcesz, żeby zgęstniały, to po prostu musisz je zjeść i tyle.
Jak nieraz mam smaka, to opierniczę 6. Pan zjada, czy sobie wypluwa?
I chlebek, arbuz, jagodę, truskawkę, wszystko.
Niektóre wypluwam, a niektóre zjadam. Jak zje pan, to arbuz w brzuchu panu rośnie.
Wszystko, co tutaj widzisz. Nawet bułka pszenna, bułka razowa, bułka z makiem i tak dalej.
Jak widać, już Dzień dobry, poproszę.
Proszę bardzo. Jeszcze tutaj coś załatwimy.
Czy wiedziałeś, że jeśli chcesz przeciąć papier, nie powinieneś używać do tego piły tarczowej Bosch Universal o średnicy tarczy 160 mm?
Wiedziałeś, w celach humorystycznych. Ten filmik nie ma na celu nikogo skrzywdzić.
Lepiej użyć nożyczek. Czy wiedziałeś, że jeśli chcesz przeciąć papier, nie powinieneś używać do tego piły tarczowej Bosch Universal o średnicy tarczy 160 mm?
Ten twój filmik na celu nikogo skrzywdzić,
Lepiej użyć nożyczek. Czy wiedziałeś, że jeśli chcesz przeciąć papier, nie powinieneś używać do tego piły tarczowej Bosch Universal o średnicy tarczy 160 mm?
bo jest w celach humorystycznych.
Lepiej użyć nożyczek. Czy wiedziałeś, że jeśli chcesz przeciąć papier, nie powinieneś używać do tego piły tarczowej Bosch Universal o średnicy tarczy 160 mm?
Ten twój filmik nie ma na celu nikogo... Dobra, poprawię.
Lepiej użyć nożyczek. Czy wiedziałeś, że jeśli chcesz przeciąć papier, nie powinieneś używać do tego piły tarczowej Bosch Universal o średnicy tarczy 160 mm?
Ja tak spojrzałem na twój komentarz z ponad roku temu i pomyślałem, dobra, ocenię cię na filmiku i tyle.
Lepiej użyć nożyczek. Czy wiedziałeś, że jeśli chcesz przeciąć papier, nie powinieneś używać do tego piły tarczowej Bosch Universal o średnicy tarczy 160 mm? Lepiej użyć nożyczek.
Ten twój filmik nie ma na celu nikogo skrzywdzić, bo jest w celach humorystycznych.
Czy wiedziałeś, że jeśli chcesz przeciąć papier, nie powinieneś używać
Dobra, mi się wydaje, że to już koniec. Tamten filmik oceniam na 10,9, a ten też na 10,9, a cały kanał twój oceniam, Świat Internetu, na 10,10, bo uważam, że jest niesamowity. Ci, którzy jeszcze nie subskrybowali tego kanału, to proszę, subujcie go z dzwoneczkiem, dawajcie mu łapkę w górę ode mnie, przybijajcie mu licznie komentarze, sprawdźcie, co on tam ma w playliście, shortsach i na stronie głównej YouTube. A ja mi się wydaje, że lecę dalej. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z ocenienia kanału Świata Internetu i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, elo widzowie, dobranoc mordy.